Jemy. Dawaj! Dzień dobry! Ale śliczną sukienkę! Dzień dobry! Dobra, dawajcie, bo może zaraz to A czego coś odsunąć.

Jedyne, za ubrak, jak będę go w pustynię Witamy w nowego drodze życia. Co wybierasz, chleb czy sól, czy Pana Młodego? Rób na niego. Pana Młodego. To Pan Młody musi wyjść za bramę. Co? No. A no, ciocia, się <śmiennie> no, <śmiennie> no. no fajnie, to cię mam wyjść. No weź. No ja nie wiem, o co jej chodzi. No dobra, wybieraj, Adam, boże. To ja co? Chwabiorę. Ja o ciebie wybrałam. A e, nie wiem o co chodzi, no to... God. No i Co mam nie. jeszcze zrobić? No nic. Nie, już możesz go położyć. Dziękujemy a bardzo. Budeczkę. A budeczkę? A a i, a za I za siebie. Na szczęście. Uuu. No dawajcie. Na siebie. brawo! O, powie, to a Za siebie. Za Nie trafiłam? Nie. Nie, siebie. możecie wyjść, a my Za siebie. Za siebie. chcemy Wojciech, tak? Dobre. Ale nie no.